A opuścili boisko z numerem siódmym Damian Kabaciński i z numerem piętnastym Łukasz Szymański. W Stilonie nie ma zmian, zaczynamy drugą połowę.
Dobrze. Gienek, bo ty na filmie trochę mocno, nie? Będziesz podpływać.
Masz Piotra?
No co?
Chcesz się bawić? Nie?
Kurwa, nie ma.
Nie, to nie. Nie posraj.
Wyjazd!
To się nazywa młyn.
Nie daj mu!
O, o dziewczynki zaczęły się.
Kurwa, gdzie ten Puma poszedł? Wyjazd!
Wiecie, jakie podanie, brawo! Nowego zakupionego zawodnika.
Kurwa, się bawią.
Kurde. Co jest?
Nie daj mu!
No kurde, ty piłkę kurwa utrzymać jej.
Kurwa.
Że potem piłę się kurwa piłkę i śpi.
Brawo.
Kurde, fauluje po cholerę, fauluje to.
Ale to jest drewno, ja pierdolę.
Wysiu, spokojnie!
Co to mam trzyma na głowie, myślę?
O kurde.
Ale gościu!
No, no ja to się słabo. To coś biło,
No, no.
Kacper daje łyka.
Tak to jest,
no dobrze. No i faul. Pociągnął no teraz.
Nie ona tylko jest góra.
Warta tylko nie czekamy.
Idź. Majonez?
Kurwa, to może kurwa, kurwa, ja pierdolę. Nie mam kurwa świata, ja pierdolę.
A Marianek bramkę strzelił? No. No Marian, to wiem, ale jak? Jeszcze prosto mi ten. Prostą dostał, tak? A czysto przeżycie. Było, było życie.
Idźcie, zabierzcie im piłę!
Nie daj mu! Nie daj mu!
Nie dajcie gdzie! Nie zabierz mu tą piłę, no!
Ale ciota! Anka!
Ania, wyhamuj trochę, co? Ty coś tam?
Guzik nie wiesz więcej.
Idzie, idzie z teraz.
O, dobrze!
Walczyć, Warta, walczyć!
Wolno.
Nie wiem, tam leje.
To fajnie.
Nie daj mu!
Idź strzelaj na niego, idź!
Podejdź do niego, podejdź! Dobrze. Do walka, trzymaj się.
To to dwówkę będziemy oglądać, jak dalej będzie. Karne. To będzie jadka dopiero.
Dobrze.
No bo to puchar jest, to, to, to
Jedź! Do przodu!
Ale Poman mówił, że ten. Pieniądze za bilety za
Kurwa, nie bawić się!
Ale Warta jest jakoś ma już gości, no to jak Warta wygra?
Ale fal był.
Ale zaraz, no przecież no, bo oni grają przecież o boisko większego.
Kurde, no co?
Mi się nie
Go, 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 go.
Idzie do koło poszedł pewnie.
No,
Co?
Do koło, bo tu nie mogę wejść, bo zamknięte.
Nie daj mu! Idź na niego!
Ty Zbigniew!
Dobrze. Wyjazd! Kurwa, ale się bawię na polu karnym swoim.
Wyjazd tą piłą!
Daj. Ale ci coś pokażę.
Nie mogą wejść?
Daj. Daj.
Mogę to nie.
no jak to, to
Chodź, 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 chodź.
Ej.
Nie.
Rać.
No to ja?
No, śpiewa.
Kim mówi?
Bawi wuj, tam dziurą.
Ten nie umie śpiewać. Ten cicho siedzi.
A gdzie dziura jest?
Tam gdzieś koło twojego wagika.
Co?
Gienek, chodź rozkręcimy.
Darek im sprzedał dziurę. Bo tak po pracy przyjdzie to potrenować.
No, to pomogę.
Tak, tak, po nim widać, po nim widać, że trenuje. Dużo biega.
Nie daj mu! Ej, grać, nie ma co, nie było faulu żadnego!
Dostał głowę.
Co nie wygrałeś? To trudno, to wybierz go.
Nie mam telefonu.
Nie daj mu!
Wybij tą piłę! Zabrać im tą piłę! Kurde.
Gorzowska, Warta. A z kim? Nie ma z kim, kurwa.
Gdzieś to znalazłam kartkę taką
Do przodu!
koła żeś rysował. Teraz o ładnie nie
Proszę, bramki.
Promienia.
Kurwa.
Geniu!
Kuma.
Pięknie, ostatnia brama. Kupon wygrany, nie? Aaaa.
Nie wolno. Daj.
Gdzie tu? Jest.
Mama szuka?
Dobrze.
Trzymaj się.
Kuma. Co śpiewamy coś?
A czemu wy śpiewacie beze mnie, kurwa?
No z kim mam kurwa śpiewać? Sama kurwa, a tamten kurwa nie śpiewa, ten nie śpiewa. To ty ja mam sam śpiewać.
Daj mi ten.
Ajajaj, słonecznik.
No to stój.
To co śpiewamy teraz, Kuma? Warta, Warta?
Nie. Warta Gorzów. Warta Gorzów.
Warta Gorzów, dobra.
Ale poczekajcie, dajcie mi. No, kurwa, rozporek. On mnie będziemy stać. Ale na Genek chce śpiewać, ja tutaj piszę.
Gienek, też nam pomógł.
Daj, ja, ja wam pomagam.
A? A na czym ja?
Ty.
Dalej. Dalej.
No zobacz.
Ja byłam. Nie patrzyłam.
Dobra, teraz ja zaczynam Warta, a wy Gorzów.
Ej, tam
Ja wiem, tam o.
Słyszycie?
Ja widziałem Pumę.
Dobra, śpiewaj! Puma, dawaj. Śpiewaj, dajemy to. Nie daj mu! Idź na niego! Dobra, patrzymy, oni kurwa...
To jest mój kurwa, zajebali się.
Puma, dawaj, śpiewamy, bo kurwa...
Warta! Gorzów!
Gorzów!
Warta! Gorzów! Warta! Gorzów! Warta! Gorzów! Warta! Gorzów! Warta! Gorzów!
My chcemy gola!
Warciarze, my chcemy gola! My chcemy gola!
Warciarze,
My chcemy gola!
A czemu wy nie śpiewacie?
On fałszuje.
Koza, koza, nie daj się!
Śpiewamy, Puma, dalej. Wygramy, wygramy, wygramy. Puma! Wygramy, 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 a my wszyscy teraz za tobą.
Ale to nie, to by było. Czesiu!
To wygramy! Warta!
Puma!
To wygramy Warta. Zacznij, to wygramy.
Le, jakby śpiewał, kto wygra, a wy jesteście Warta.
No.
No, dawaj.
Kto wygra mecz? Warta! Kto? Warta! Kto? Warta! Warta!
Zbychu!
Wyżej!
Ekspres weszło, brawo!
Wali mu!
Stanley Odziego wraca na boisko, ale będzie zmiana w zespole Stilonu. Do wejścia gotowy z numerem dziewiętnastym to jest Jakub Rosołowicz.
Dawaj cały stadion, to koniec.
A boisko opuszcza z numerem dwudziestym piątym Piotr Kuliński.
Cały stadion śpiewa z nami. No dawaj. No, nie, to, to,
Z nami.
No dawaj, dawaj, kurwa, dawaj.
Czekaj, czy jeśli cały stadion śpiewa z nami, a później...
No właśnie, ty. No bo ja nie jestem też, ty.
Dobra, dawaj, no, dawaj.
No. Cały stadion śpiewa z nami, tak?
Nie, Puma!
No.
Druga strona! Odpowiada!
No.
No, nie, nie, nie. Zabierz im tą piłę!
Dawaj, śpiewamy.
Trzy razy, tak?
Sunday.